Dlaczego rządzącym opłaca się wywoływać ogólnopolską histerię i wprowadzać taką atmosferę strachu powszechnie panującą? No, odpowiedź jest bardzo prosta, bo takimi zastraszonymi ludkami łatwiej się zarządza, no i łatwiej ich kontrolować. Opowiem o tym na przykładzie bezpieczeństwa ruchu drogowego. Prym wiodą więc politycy, którzy chcą zapunktować, chcą stać się coraz popularniejsi jako ci, którzy są na pierwszej linii i walczą, walczą o tę poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego w Polsce. No a wtórują im mainstreamowe media, które, no, trzeba to przyznać szczerze, zasadniczo liżą dupska politykom po to, by mieć z nimi dobre relacje, a po drugie, no chociaż nie wiem, może nawet po pierwsze, dbają o swoją klikalność, bo im bardziej okrutny, szokujący i budzący strach tytuł, tym lepiej, bo wiadomo, że najlepiej sprzedają się te złe wiadomości. Stąd też szokująca liczba wypadków, stąd też dramatyczne doniesienia z polskich dróg i tak dalej, i tak dalej. No, media to jedno, te głównego nurtu oczywiście, które bezrefleksyjnie i bezmyślnie powtarzają słowa polityków. No, ale cóż, zacznijmy jednak od tych ostatnich, bo do sprawy na specjalnie powołanej konferencji dotyczącej bezpieczeństwa Polaków na drogach odnosi się sam minister Siemoniak.
Statystyki w ogóle są zatrważające. W ciągu pierwszych dziewięciu miesięcy tego roku doszło do prawie szesnastu tysięcy czterystu wypadków. Zginęło w tych wypadkach ponad tysiąc czterysta osób, a ponad dziewiętnaście tysięcy zostało rannych. Policji zgłoszono dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy kolizji. Nie możemy tego zaakceptować. Nie może się państwo pogodzić na to, że w taki sposób giną obywatele, leczeni są obywatele, to są też koszty, już nie mówiąc o kosztach majątku.
No dobrze, ale zapytają Państwo, ale skoro tylu jest tych piratów, którzy powodują taką masakrę, że straty są tak potworne i paraliżujące społeczeństwo, że dosłownie, jeżeli się czyta te wszystkie doniesienia, to mamy wrażenie, że strach wyjść na ulicę, strach wyjść dzisiaj z domu, by nie zostać zabitym przez pijanego albo przez małolata w swoim starodawnym tylnonapędowym B M W, którym owija się wokół słupa po drodze, zawijając tam nasze ciało. No bo tak już się w Polsce utarło, prawda? Że skądś trzeba te kozły ofiarne czerpać, a skoro tak, no to jak wiadomo, również zgodnie z polskim powiedzeniem, cygan zawiił, a powiesili kowala. No nie, odwrotnie, to by było zbyt miłe. Po prostu Całkiem odwrotnie. To kowal zawinił, a cygana chyba powiesili. A zresztą sam nie wiem, kwestię tę rozwiewa kolejny z ważnych ministrów. Tym razem minister Klimczak.
Zwiększyła się liczba wypadków śmiertelnych. To zmusza nas do określonych działań. Te zmiany nie są drastyczne, natomiast cenne jest każde ludzkie życie, cenne jest każde ludzkie zdrowie i my jako przedstawiciele rządu musimy natychmiast reagować na tego typu zdarzenia, ponieważ chcemy, żeby Polska była liderem bezpieczeństwa ruchu drogowego, a nie jedynie cieszyła się, była usatysfakcjonowana z tym, że następuje poprawa tych statystyk wobec krajów, które tę wypadkowość i śmiertelność mają na dużo niższym poziomie. Szanowni Państwo, zaczynam od młodych kierowców, tych, którzy po raz pierwszy zdobywają uprawnienia. Oni będą mieli okres próbny i będą jeździć na specjalnych zasadach. Między innymi zerowy limit na alkohol. Dotychczas w przepisach funkcjonuje określony limit. Młodzi kierowcy, ci, którzy po raz pierwszy zdobywają uprawnienia przez dwa lata, będą mieli zerowy limit. To także przez dwa lata będzie niższy limit maksymalnej prędkości na osiemdziesiąt kilometrów na godzinę poza terenem zabudowanym i na autostradach i drogach ekspresowych do stu kilometrów na godzinę. Także taki nowy kierowca przez dwa lata, jeżeli popełni dwukrotnie przestępstwo, wykroczenie, które będzie określone w rozporządzeniu, a jest określane jako to najbardziej drastyczne typu wyprzedzanie na przejściu dla pieszych czy radykalne przekroczenie prędkości, ten limit próbny będzie mu wydłużany o dwa lata. Szanowni Państwo, ale to także jest dobra wiadomość dla nowych kierowców, bo w wieku siedemnastu lat będzie można uzyskać prawo jazdy kategorii B, czyli na samochody osobowe. Taka osoba będzie miała także dodatkowe limity. Przede wszystkim kwestia, że będzie przez pierwsze pół roku lub do ukończenia osiemnastego roku życia musiała jeździć z doświadczonym kierowcą, minimum dwadzieścia cztery lata, pięcioletnie doświadczenie. Oczywiście taka osoba musi być trzeźwa, taka osoba nie może być przez ostatnie pięć lat karana odebraniem uprawnień.
Przyznam szczerze, że większych głupot dawno już nie słyszałem, a najbardziej zabawne jest to ograniczenie prędkości do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę dla młodych kierowców. Czy Państwo sobie wyobrażają współczesną autostradę, na przykład A dwa Warszawa-Łódź, no i nie dość, że ona jest totalnie zapchana, no to będzie jeszcze bardziej zakorkowana i to od samej Warszawy do Łodzi albo odwrotnie, bo oto wyjedzie na autostradę kilku młodych kierowców, którzy stwierdzą, że biorą sobie do serca nowo wymyślony przepis ruchu drogowego, z którego wynika, że nie powinni przekraczać osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. No i co?
No i wszystkie samochody ciężarowe z naczepami, te czterdziestotonowe zestawy zaczynają wyprzedzać owych młodych za kierownicą, bo przypomnijmy, taka ciężarówka może jechać no, według przepisów osiemdziesiąt, ale de facto jedzie tyle, na ile ma założoną blokadę, czyli osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę, więc to, co nazywamy wyścigiem żółwi, czyli gdy ciężarówka wyprzedza ciężarówkę i trwa to kilka minut, no to teraz przyzwyczajmy się do tego, że będziemy w ogóle już tkwili w takiej dziwnej przestrzeni między ciężarówkami, które wyprzedzają samochody osobowe, a w nich podróżują młodzi kierowcy, którzy boją się pojechać więcej niż osiemdziesiąt. Oczywiście bzdura, bo każdy, kto wyjedzie na autostradę, młody czy stary, ten będzie jechał tyle, na ile czuje się bezpiecznie, czyli no, zakładam, że zgodnie z limitem do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Bo przecież nikt tego tak naprawdę nie sprawdzi. Jak państwo sobie wyobrażają, że policjant stojący, nie wiem, w zatoce autostrady, co nie jest całkiem legalne, będzie przez lornetkę oceniał, jaki jest wiek kierowcy i będzie mu machał lizakiem? Przecież to bzdura na resorach, to jest nie do sprawdzenia. Po co wymyślać takie idiotyzmy? A mówi o tym minister. Więc jak już minister plecie takie bzdety, to naprawdę nóż mi się w kieszeni otwiera, ale to przecież nie wszystko, bo sprawa tyczy się również miast, czy też terenów zabudowanych. No bo znowu posłużę się Warszawą, ponieważ to moje miasto rodzinne i tutaj jest Wisłostrada, tak? A tam są limity siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, tam są trzy pasy i te limity i tak są za małe, bo wszyscy i tak tam jadą bezpiecznie sto. To są jezdnie oddzielone balustradami, tam nie ma chodników, nie ma żadnego ruchu pieszego, więc spokojnie stówką można sobie by było jechać, ale nie, no. Nałożyli takie limity, to nałożyli. Jak sobie Państwo teraz wyobrażają, że bez godzin szczytu wyjeżdżają ci młodzi i powodują paraliż najważniejszej warszawskiej arterii łączącej północ z południem i, i na odwrót. Takich pierdół, takich idiotyzmów jest więcej. Może tylko szokować, że zajmuje się tym wymyślaniem e, tych idiotyzmów międzyresortowy zespół. No więc y, tak, pan minister Bodnar daje sygnał, no i cała reszta siada do stołu, zaprasza jakichś ekspertów, no i wymyślają. Tyle, że wychodzi im z tego coś takiego. To jest po prostu jakiś pasztet i a, przepis, który nigdy nie będzie respektowany, a przepisy wymyśla się po to, żeby ich przestrzegać, a tych przepisów nikt nie będzie przestrzegał, bo nie da się ich po prostu wyegzekwować. No i tyle. E, e, więc raczej, panie ministrze, postawiłbym na edukację młodych kierowców e, i na to, żeby młodzi kierowcy, którzy zanim odbiorą swoje plastikowe dokumenciki z prawem jazdy, zaczęli jeździć po autostradach, bo teraz nie można się tego na kursach nauki jazdy doprosić.
Nie ma w Bździszewach, gdzie jest o sto kilometrów oddalona trasa ekspresowa czy autostrada, możliwości, by na kursie nauczyć się jazdy autostradą. Tu tkwi problem w edukacji, a nie w wymyślaniu takich bzdur jak ograniczanie prędkości dla młodych. W P R L-u odebrałem prawo jazdy w wieku siedemnastu lat w urodziny i od razu mogłem jeździć zgodnie ze wszystkimi przepisami, bez towarzystwa trzeźwego dorosłego i tak dalej, i tak dalej. Po co te głupoty? Kto to znowu sprawdzi? Po co? Po to, żeby nabić polityczne punkty? Przecież w tej rozsądniejszej części społeczeństwa usłyszycie tylko wielkie bębnienie. To będą stukania milionów ludzi siebie samych w czoła, że taki idiotyzm firmuje koalicja piętnastego października. Mógłbym się tu jeszcze poznęcać nad ministrem Bodnarem, który nie potrafi aresztować bandziora z PiSu i pozwala mu bezpiecznie wyjechać do Budapesztu, który jest nieniepokojony przez nikogo, a minister Bodnar, który niewiele potrafi w takich konkretnych sprawach, chce jeszcze dodatkowo walczyć oczywiście z tymi, którzy jeżdżą po zakazach nałożonych przez sądy, zakazach prowadzenia pojazdów, w tym wielokrotnych i tak dalej, i tak dalej. Mam przygotowany obrazek z ministrem, ale myślę, że darujemy mu już i tak wszyscy się nad nim znęcają niemal codziennie. Jego nazwisko nie schodzi z czołówek mediów mainstreamowych. Na deser bowiem chciałbym Państwu zaprezentować coś takiego. To jest, drodzy Państwo, zestawienie państw, które poczyniły największy postęp w redukcji liczby wypadków i ofiar śmiertelnych w Europie w ostatnich latach. Po raz pierwszy Polska znalazła się na pierwszym miejscu, ex aequo z Cyprem. Redukcja o ponad trzydzieści pięć procent. Tu jest napisane trzydzieści pięć, ale to było trzydzieści pięć procent, drodzy Państwo, z maleńkim ogonkiem. Tak więc jesteśmy absolutnym liderem Europy i to Europa powinna uczyć się od nas, jak powodować, by z roku na rok zmniejszać systematycznie w znaczący sposób liczby ofiar śmiertelnych, liczby wypadków. Jak Państwo widzą, Czechy to dwadzieścia dwa procent. No, im niżej, tym gorzej, a jakbyśmy tak odwrócili tabelę, to by się okazało, że państwa, które powinny być na, na czele, bo my w polskiej świadomości uważamy je za bezpieczniejsze, za państwa o dużo wyższej kulturze jazdy, nie robią aż tak dużych postępów, jakie uczyniła Polska. Tak więc Komisja Europejska e, Kładzie y, y, kłam tym wszystkim politycznym piardom, które wydobywają się z ministerialnych ust a propos bezpieczeństwa ruchu drogowego. Od czego zaczęliśmy? Od ogólnonarodowej histerii, od strachu, od niepokoju, od zapędzenia ludzi gdzieś tam w kozi róg, bo, tak jak wspomniałem właśnie na wstępie, takimi zastraszonymi ludźmi rządzi się łatwiej, a przy okazji jeszcze można zdobyć kilka punktów procentowych u bezmyślnej gawiedzi, która mówi tak, pokarać wszystkich, powiesić w ogóle, och, skończyć z tym raz na zawsze. No właśnie, tylko że to niczemu, jak Państwo widzą, nie służy. Komisja Europejska swoje, polski rząd i ministrowie swoje. Na szczęście polscy kierowcy też swoje, czyli ja Państwu gratuluję, bo jeżdżą Państwo coraz bezpieczniej, coraz rozsądniej, a podstawa problemu leży gdzie indziej, drodzy Państwo. Nie w karaniu i ściganiu, bo te przepisy, które już obowiązują, są wyjątkowo drastyczne w niektórych przypadkach, a i tak nie zmienia to statystyk, wobec czego to, że będziemy skazywać kogoś na dwadzieścia pięć lat zamiast na piętnaście, niczego tutaj nie zmieni w świadomości tych, którzy na przykład po pijanemu z sądowym zakazem trzykrotnym siadają po raz kolejny za kierownicę. Tu może pomóc tylko i wyłącznie edukacja. Od najmłodszych lat, po tych, którzy chodzą teraz na kursy prawa jazdy, po to, by później doszlifowywać swoje umiejętności już za kółkiem. Tak więc nie dajmy z siebie robić idiotów. To jest moja dobra rada na rok dwa tysiące dwudziesty piąty.